Siema, z tej strony Tritoone. Dzisiaj poradnik, jak zacząć swoją przygodę z byciem grafikiem. W linku w opisie będzie link do strony, do Pixlr Editor E. Tutaj są moje prace, miniaturki i tak dalej. Mam wszystko przygotowane. Nawet do E T S a może będzie live'ik. Więc klikamy w otwórz nowy. Tutaj szerokość, wysokość do awatarów jest osiemset na osiemset. Hmm. Mamy tutaj różne funkcje, tego w sumie nie, nie używałem jeszcze. Możemy wycinać. Tutaj są. Tutaj możemy pisać. Tutaj wiadro z farbą. No, nie działa. W taki sposób trzeba wyłączyć to i jeszcze raz włączyć. Hmm. Tutaj jest, nie wiem jak to się nazywa. Hmm. Pro... Jeszcze raz, jak próbnik kolorów. Na przykład mamy tutaj czerwony. No, nie tak. Czemu nie działa? Hmm. Po prostu klikamy w jakieś miejsce i pobiera na ten kolor. Lupa. Też, też można scrollem. Tutaj można robić prostokąty, kółka, linie, serca, gwiazdę widać. Hmm. Zrobię jakoś może na spontanie jakąś grafikę hmm. Z krajobrazem. To jest całkiem spoczko. Kopiuj. kontrol V oczywiście. To jest do pomniejszania. No jest to mi nie działa, super. Hmm. Coś się dzieje.
Hmm. No, teraz będzie działało. Czemu nie działa? O. Okej. Okay. Um, dodamy sobie warstwę um, puste. Może użyjemy koloru czarnego. Klikamy na warstwę pustą. Klikamy. Potem dajemy tak. Bo w sumie nie. Kliknięciem prawym przyciskiem myszy yy, jest takiego nazwa, co jest w sumie niepotrzebne, i tryb. Tego akurat nie po, się nie pokażę na nagraniu, ale to mamy na przykład ekran, gdzie dopasowuje się do ekranu i przezroczystość. Używam to jednym z filmów. To jest bardzo fajna opcja. Dam na pięćdziesiąt. Hmm. To będzie chyba wszystko. I chyba tego też akurat na filmie nie będzie widać. Dam linka w opisie. Bo takie rzeczy jak darmowe paczki z różnymi efektami. Pokażę wam na przykład, trzeba kliknąć warstwę i dodać na zdjęcie jako warstwę. I wyskakuje nam nasze foldery różne. Gdzie to jest? I załóżmy na przykład to. Dam wam linka w opisie do tego. Powiększamy. Dajemy na ekran. Coś takiego nam wychodzi. Całkiem fajnie to wygląda. Mm, będę musiał sobie będę musiał sobie dodać jakieś nowe efekty. Mm. I F, i efekt ekran, to znaczy tryb mieszania. Mm. Taki piorunek. Z nim jest dużo filmów na moim kanale. Mm. Kiedy dam ostry, o, y, ostre światło, to wygląda w taki sposób. To jest efekt, którego najczęściej używam.
Czy po kolei. Mnożenie, coś takiego, tak, tak to wygląda. Ekran, nakładka, przyciemnij, rozjaśnij, rozjaśnienie. Też spoczko wygląda całkiem. Przyciemnienie, ostre światło, łagodne światło, różnica, wykluczenie, odcień, nasycenie, kolor, jasność, alfa, S i mask. Mm, światło dam, dobrze. To sobie może zaraz zapiszę. Eee, tak, to sobie zapiszę. Zapisz. Hmm. Pokaż w folderze. Ten pulpit. Eee, toggle. Nowy. Ok. I warstwa, dodaj zdjęcie. Tylko to znajdę. Ok. Kurde. Zrobię to. Nie, nie pamiętam, jak to było. Ok. Ok. Warstwa. Ok. Powiększę to sobie. Um, ok. Teraz tak. Um, filtry. No, czemu mi to nie działa? O. I w filmie z speed artem używałem... Nie, to nie było to. Um, to było delete. No, zniknąłem. I rozmycie.
Więc tak. Winieta to jest coś takiego. Nie używam tego osobiście. Efekt bloom rozświetla, jak widać. Glamour przyciemnia. Ustawienie mgły. Jest to całkiem spoczko. Możemy sobie to dodać. Na sto procent. Fajnie to wygląda. Blask wewnętrzny. Co to jest? Nie używam takich efektów na co dzień. To jest coś takiego, ok. Blask wewnętrzny to będzie to samo. Mniej więcej kontur. Jak zaczynałem, to używałem tych filtrów, żeby zobaczyć, jak to działa. A za bardzo mi chyba nie zadziałały. Opuść cień. Nie mam z tego korzystać, bo mój laptop nie jest zbyt wydajny i mi trochę zacina. To jest już bardziej taki okrągły grafik. To jest sfikselowane. To jest w sumie spoczko. Mozaika. I półtony. O Jezu, co to jest? I kropeczki. Mm, co mógłbym wam jeszcze pokazać? Mm, tego jeszcze nigdy nie używałem, więc może zrobię dalszą część tego poradnika. Więc tak się sprawuję. Albo jeszcze coś mogę, może dodam, zobaczę. A nie ma tutaj jednej rzeczy. Ja ją dodawałem. Widzę. Mm, programowanie. To było w korpak. Mm, I ekran. I polecam się bawić z warstwami, bo czasem można zrobić, może się stać niespodziewana rzecz, która będzie wyglądała kozacko. Spróbuję dodać jeszcze to.
Ekran. I dać to niżej. Może. No, tym razem to nie działa, niestety. My sobie to usuniemy. No tak się sprawuje graficzka, tak to wygląda. Jeżeli macie, jeżeli będziecie mieć do mnie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. A się z wami żegnam i cześć, cześć.